Witam, drodzy przyjaciele! Z radością witam Was dzisiaj tutaj na szczególnej chwili modlitwy. Mam nadzieję, że wszyscy mają się dobrze i są gotowi na naładowanie akumulatorów dzisiejszego popołudnia. Dziś skupimy się na modlitwie o odnowienie sił. To naturalne, że tracisz energię w ciągu dnia. To, co kiedyś wydawało się łatwe, może stać się wyzwaniem. Ważne jest, abyśmy teraz poszukiwali duchowej i emocjonalnej odnowy, aby sprostać wymaganiom, które w dalszym ciągu na nas czekają. Kiedy łączymy się z Bogiem, znajdujemy siłę, aby kontynuować. Przygotujcie więc swoje serca i umysły, gdy wyruszamy w podróż odnowy. Zanim zaczniemy się modlić, zastanówmy się nad wagą tej chwili. Zachęcam każdego z Was, aby odłożył na bok rozpraszacze i skupił się na tym, co naprawdę ważne, na swoim połączeniu z boskością. Dołączcie do mnie, gdy przygotowujemy się do tej modlitwy, która niewątpliwie przyniesie odnowienie naszych dusz i energię do naszych działań. Popołudnie może być trudnym momentem w naszym codziennym życiu. Po pracowitym poranku często czujemy się zmęczeni i brakuje nam energii. To fizyczne i emocjonalne wyczerpanie może doprowadzić nas do stanu zniechęcenia, który uniemożliwia nam kontynuowanie zadań z tą samą motywacją, jaką mieliśmy po przebudzeniu. To właśnie wtedy potrzebujemy odnowy duchowej. Tak jak nasze ciało potrzebuje odpoczynku, tak nasza dusza pragnie połączenia z Bogiem. To połączenie da nam siłę, której potrzebujemy, aby stawić czoła reszcie dnia z nadzieją i determinacją. Piękne przypomnienie tego faktu znajdujemy w Piśmie Świętym. Izajasz 40:31 mówi nam, że ci, którzy czekają na Pana, odnowią swoje siły, będą latać na skrzydłach jak orły, będą biegać i nie zmęczą się, będą chodzić i nie zmęczą się. Ta obietnica zapewnia nas, że siła, której szukamy, nie pochodzi od nas samych, ale od naszego Stwórcy. Dlatego otwórzmy nasze serca na przyjęcie tej odnowy. Szukajmy Bożej pomocy w naszych słabościach i wierzmy, że dzięki temu napełnimy się boską siłą, która pozwoli nam stawić czoła wszelkim wyzwaniom. Pamiętaj, nie jesteśmy sami w tej podróży. Razem możemy znaleźć nowy łygę i odwagę, których potrzebujemy, aby iść dalej. Zastanówmy się teraz, co tak naprawdę oznacza posiadanie siły duchowej i jak może ona objawiać się w naszym życiu. Posiadanie siły duchowej to nie tylko kwestia wytrzymałości fizycznej, jest to głębokie przeżycie angażujące nasz umysł, ciało i ducha. To umiejętność stawiania czoła wyzwaniom życia z wiarą i odwagą, nawet gdy okoliczności wydają się przytłaczające. Aby zdobyć tę siłę, musimy rozwinąć bliską więź z Bogiem.
Kiedy oddajemy się modlitwie i medytacji, jesteśmy w stanie otworzyć nasze serca i pozwolić, aby boska moc płynęła w nas. To połączenie nas przemienia i przygotowuje na to, co będzie dalej. Rozważmy kilka praktycznych przykładów. Wyobraź sobie, że czeka cię trudny dzień w pracy lub w życiu osobistym. Siła, której szukasz, może pochodzić z prostej modlitwy, w której prosisz Boga, aby dał ci cierpliwość i mądrość potrzebną do radzenia sobie z trudnościami. Może to objawiać się bardziej pozytywnym nastawieniem, jaśniejszym spojrzeniem na sytuację i umiejętnością działania z miłością. Co więcej, to odnowienie sił może znaleźć odzwierciedlenie w chwilach radości i wdzięczności. Kiedy rozpoznajemy małe błogosławieństwa, które nas otaczają, nawet pośród chaosu, nasza energia zostaje odnowiona. Ta perspektywa pomaga nam zachować wiarę i nadzieję bez względu na to, co się stanie. Dlatego siła duchowa jest darem, który daje nam Bóg. Kiedy łączymy się z Nim, przypomina nam się, że możemy przetrwać każdą burzę, wiedząc, że nie jesteśmy sami. Przygotujmy się teraz na chwilę ciszy, podczas której będziemy mogli się skoncentrować i przygotować do modlitwy. Poświęćmy chwilę na wyciszenie naszych umysłów i serc. Podczas tej krótkiej przerwy zachęcam Cię do głębokiego oddychania i odpuszczenia wszelkich napięć i rozproszeń dnia. Poczuj obecność Boga wokół siebie, rozgrzewającą Twoje serce i przygotowującą je do odnowy. Zamknij oczy, jeśli możesz, i oddychaj głęboko. Zrób wdech i policz do 4. 1, 2, 3, 4, a teraz powoli wydychaj. Raz, 2, 3, 4. Poczuj każdy oddech jako dar, chwilę odnowy, o którą prosi Twoje ciało i duch. Skoncentruj się na każdym słowie, które chcesz za Bogu. Pozwól swoim myślom płynąć i oddaj Mu swoje zmartwienia, lęki i pragnienia. To święty moment poddania się i zaufania. Bóg Cię słucha i w tej ciszy odnajdujemy siłę do dalszego działania. Ta chwila pauzy jest niezbędna, ponieważ pomaga nam ponownie skoncentrować naszą energię i połączyć się z tym, co naprawdę ważne. Już niedługo rozpoczniemy potężną modlitwę o odnowienie sił, ale najpierw pozwólmy sobie na przebywanie w ciszy i obecności naszego Stwórcy. Przygotujmy się już teraz na modlitwę, która przyniesie tę tak potrzebną odnowę. Drogi Panie, w tej chwili przychodzę do Ciebie z otwartym i potrzebującym sercem. Zdaję sobie sprawę, że moja energia się kończy i że nie mogę dalej działać bez Ciebie. Proszę o Twoją odnowę w moim życiu. Niech otoczą mnie Twoje błogosławieństwa, Panie, i niech poczuję Twoją obecność, która mnie wzmacnia.
Pomóż mi wykonywać moje zadania z radością i entuzjazmem, wiedząc, że siła pochodzi od Ciebie. Niech każdy mój dzisiejszy krok będzie prowadzony przez Twoje światło i miłość. Panie, w tej chwili modlitwy chcę Ci oddać wszystkie moje ciężary. Spraw, abym czuł Twoją ochronę przez cały dzień i przy każdym pojawiającym się wyzwaniu pamiętam, że nie jestem sam. Jesteś moim wsparciem i ucieczką. Natchnij mnie, Boże, abym dostrzegał dobro i wytrwał w wierze. Niech odnowa, której szukam, doprowadzi mnie do stanu spokoju i pewności, wiedząc, że z Twoją pomocą pokonam każdą przeszkodę. Amen. Teraz zachęcam Cię do modlitwy na głos lub w sercu. Niech ta modlitwa stanie się osobistym czasem, w którym naprawdę połączysz się z Bogiem i otrzymasz potrzebną siłę. Kończąc naszą modlitwę, chcę Ci przypomnieć, jak ważne jest, aby przez cały dzień nadal ufać Bogu. Siła, której szukamy, nie jest przeznaczona tylko na tę chwilę, jest to źródło ciągłe, do którego musimy mieć dostęp, kiedy tylko go potrzebujemy. Ilekroć czujemy się słabi, pamiętajmy, że mamy potężnego Boga, który chce nas wzmocnić. Siła pochodzi z wiary i połączenia z boskością. Kiedy czujemy się zniechęceni, jest to znak, aby zwrócić się do Boga, aby napełnił naszą duszę i odnowił naszą energię. Biblia uczy nas, że gdy zbliżamy się do Boga, On przybliża się do nas. Pozwól sobie usłyszeć historie innych, którzy stanęli przed podobnymi wyzwaniami. Inspirujące świadectwa mogą motywować nas do dalszego rozwoju i zaufania opatrzności Bożej. Każdy z nas ma swoją rolę w historii odnowy i wiary, a dzielenie się tymi doświadczeniami może mieć wpływ na czyjeś życie. Pamiętaj, że odnawianie sił to proces ciągły. Nie jest to pojedyncza chwila modlitwy, ale codzienne zaangażowanie w szukanie obecności Boga. Niech każdy dzień będzie okazją do odnowy i odświeżenia swojego życia duchowego. Z tą ufnością pójdziemy naprzód, wiedząc, że Bóg jest z nami. Porozmawiajmy teraz o kilku praktycznych wskazówkach, jak naładować naszą energię i utrzymać ją przez cały dzień. Porozmawiajmy teraz o kilku wskazówkach, które możesz wdrożyć do swojej rutyny, aby utrzymać wysoki poziom energii i odmłodzić się. Rób regularne przerwy. Czasami wszystko, czego potrzebujemy, to mała przerwa. Daj sobie czas na oddech i relaks. Nawet jeśli ma to trwać tylko 5 minut, chwila ciszy może zdziałać cuda.
Jedz dobrze. To, co wkładasz do swojego ciała, wpływa na twoją energię. Wybieraj zdrową, pożywną żywność, która promuje witalność. Hydrat. Woda jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania ciała i umysłu. Praktykuj wdzięczność. Poświęć chwilę każdego dnia na zastanowienie się nad rzeczami, za które jesteś wdzięczny. To nie tylko poprawia nastrój, ale także dodaje energii. Ćwiczenia. Ćwiczenia to świetny sposób na zwiększenie energii. Nawet szybki spacer może sprawić, że poczujesz się bardziej energiczny i odświeżony. Pozostań w kontakcie z Bogiem. Nie pozwól, aby twoje codzienne zajęcia przeszkodziły ci w połączeniu z Bogiem. Codziennie przeznacz czas na modlitwę i medytację. Ta ciągła praktyka pomoże ci zachować odnowioną siłę. I tak, drodzy przyjaciele, dochodzimy do końca naszej modlitwy o odnowienie sił. Mam nadzieję, że ta chwila wniosła spokój i motywację do Twojego dnia. Obyś wyszedł stąd wypoczęty i gotowy na to, co nadejdzie. Zapraszam Cię do pozostawienia komentarza o tym, jak się czułeś po tej modlitwie i podzielenia się własnymi wskazówkami, jako siły. Jeśli ten film był dla Ciebie inspirujący, nie zapomnij go polubić, subskrybować kanał i aktywować dzwonek, aby otrzymywać aktualizacje. Pozostańmy zjednoczeni w modlitwie i wzajemnym wsparciu. Niech Bóg błogosławi każdemu z Was i niech każdy nowy dzień odnawia Wasze siły. Do następnego razu!